Tu se je začelo za mene 30. življenska pada zranko, ko je začel e, nastop Berkut, to je ja bilo v čemu misli. No, Jaz sem utrimal tudi te tri udare, pokolovi, mene tako so tam kopali in bili kulakani. To je bilo v drugi špite. No, za mene se je stela, za mene je cilice, se je cimise, kjer se je začelo si... Ja zobaczyłem tę pierwszą krowę, pierwszą ukraińską krowę tej rewolucji. U no, mnie był polski prapor, bo to, no, to było widno kto ja. No, ale panowie na to nie patrzyli, ja panowie po prostu mnie też zaczęli bić. A no, prapor gdzieś się tutaj. I polski prapor, na jakim ja zbierał podpisy ukraińcy, z jakimi ja mówiłem tego dnia, no on to... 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 się tutaj. Tak jak ja upadłem, on gdzieś tu się. Pod nogami Berkutu. Mieli dużo, dużo ciekawych e, historii z zachodnimi dziennikarzami, jaki tu przyjeżdżają, To pierwsze, takie, że wani nie znają ukraińskiej i rosyjskiej mowy. I chce, i chce, i w nie znają, co Ukraina tak naprawdę. Ja raz ustrytyw, w winnicy, w winnickiej ODA, jak ja tam był po pismach zachopienia. dajcie drogę. Ja tam z się z. Horyzontal. Kanadyjską e, f, f, a tak do rzeczy co jest francuski dziennikarz jak byś znacie? to jest Gulliver. Yeah. Da. Da. Ce Gulliver tak Gulliver, francuski dziennikarz więc tu od samego początku przyjeżdża i dużo bardzo pisze o Ukrainie i pro tut. A tu nie mają teraz materiał pro, pro mnie no ja polski już jakiś a sorry aha, aha. Nie, panie, ja rozumiem yeah. ja rozumiem i can speak English. So a, no. ja nie rozmawiam ukraińsku A rozumiem You can speak English, I think. You uh, it's know? extremely interesting and confusing, and uh, the more you uh, know about it, the less you understand. But it's full of exciting moments and beautiful people, no? And mm -hmm. I hope that it doesn't uh, have any more tragic days than yesterday. Thanks. I know because I'm following your Twitter. You know. Oh yeah. <laughs> and I should follow you. Yeah, yeah. Tomasz Piechal. Так так, виглядає зараз будинок про спилок. Ми зайдемо зараз в, точно в цю місце, де сиділи журналісти. Uh, усі журналісти uh, там, з Польщі, з Західної Європи, з канадці, американці. А тут був прес-центр. Це є точно місце, в якому був, був прес-центр. Тут відбувалися прес-конференції, тут бесіди з політиками. Tu były miejsca, gdzie pracowali żurnalisty. A w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, było e, miejsce, gdzie pracowali polskie dziennikarze. Tu. To ja znalazłem na... trzecią powierzchnię, maju. Ja znaleźłem bomby. E, Pożarne bomby, zapalne bomby. Nie wiem, jak to powiedzieć na ukraińsku. No, ale to było z że po prostu tu dawali nie tylko koktajle molotowe, ale normalne bomby, żeby była pożerza. І там було, можна просто подивитись кулькуля, яка вже була після зриву, яка почала це все. Ну тому, що це зрозуміло, що від самого, самих коктейлів молотова так, такої пожежі би не було. Для мене це є символ Майдана, є символ цих людей, які тут стоять. Прибуття. Привіряють просто майдан. Тут був вогонь, тут були щини, які палили. A teraz ty to majże czysto. Co dla mnie pokazuje, co znaczy ta rewolucja i jakie ludzie tu stają. jak to jest radykal, ci ludzie, jakie teraz się robią, no to dla mnie to duże ciekawe. Samorządzacja ludzi, którzy naprawdę prosto prostu na Majda, nie znają co robić, i oni sami duże szybko rozumieją, jak mogą pomóc. Każdy chce pomóc tak, jak nie może. A tu jeszcze można podziwiać pełny e, e, skład <gry> no, do koktajlu Molotowa. Bo podchodowka do tej wojny jest duże dobra po prostu u Ukraińców. No to ja was wierzę, no. to my ja wierzę w ogóle w Ukrainę. Dla mnie ta rewolucja to także zaczyna się taki. E, element popkultury, tu dużo bardzo dużo takich elementów popkultury. Na przykład w ukraińskim e, domie ja znalazłem na stepniach e, fotografię brata Pita, na przykład. I tam był brat Pitt w ukraińskim domu. A na instytutowej barykadzie jest Tor, plakat z filmu Tor, rewolucjonery razem ze skandynawskim Bohom siedzą, a szczyna nie e, zakiściaje ich Natalie Portman. Стільки no, людей погибло, стільки людей погибло за Україну і за свободу. Кожен, хто більш-менш розуміє українців і знає українців, то він буде знав, що вони будуть стояти до кінця. To w żołnierz palca. Ja tu był, No, na zaczęli do nas strzelać. No i ja wtyknąłem, ja wtyknąłem tutaj. I w tym miejscu, tu nawet można zobaczyć jeszcze krowy. Jeszcze krowy. Były pszczoły i była tutaj krow. To była pierwsza krowa, jaką ja zobaczyłem na Majdanie e, wczoraj. Pierwsza była 30 listopada, a teraz była cja. Ja, ja zajszedłem w Pałac, palac, no my spróbujemy zajść tam. Można było podobić, tak, że tam także było dużo żer, że ofiary tut. tu. Tu niczego nie było, a teraz ja baćę tutaj normalny medpunkt, tu bachatoli karif, medsest, tu bachatoli tu w żołnierzu wszystko zorganizowano. Wczoraj tu niczego, niczego nie było. Tu tylko była krew na pilogu, prosto. Це досить цікаво, бо я не побачив тоді. як я тут упав. В цьому місці упав той фоторепортер, тут до нього е... лікарі підбігли, до нас почали стріляти, а я не побачив, що це місце є зразу біля пам'ятника жертвам репресій 30-х, початку 50-х років. Ale po prostu można powiedzieć, że można, teraz będę można dopisać, a nawet jest, nawet je, nawet je. I żart, zaraz to jest takowy pamiątnik, żart, e, e, dwadzieścia trzeciej rokii. Ja na sercu noszę z kilka rzeczy, cztery rzeczy. Pierwsze, to jest Не знаю, як це на українську, це папірочниця на польську, це папірошниця мого eh, предіда, який він ходив всю е, на маніфестацію в 19... 1905 році. Мене одна дівчина сказала, що її дід колись там на війні. Wim przeżył w tom, że u niego na sercu była papierosznica. No to ja pomyślałem, że to, jest, to jest może niepoganny wariant. To jedna rzecz, jaką ja noszę na serce. Druga to dwie rzeczy, jakie mnie dali na majdanie? Czy Jezus Chrystus? I czy tu jest modlitwa? I tu jest modlitwa za ukraiński naród. Prosimy o tebie, Czaryu długo prawdy miłości i sprawiedliwości. Do tego Ojca, jest nasza modlitwa. і просвіти наші уми і серця, показує нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу, Благослови наш труд і подай нам братню єдність в усіх наших зус... зусиллях для щастя, нашої вітчизни і народу для нового розвіту Христової Церкви в Україні. Амінь. Я думаю, що таку молитву висити на своє серце в Україні зараз дуже правильно. Дуже багато інформації в Польщі. że tutaj są tak nacjonalisty, radykalni, tak dalej, a ja cały czas pokazać, że nie, to, to są normalne normalni ludzie, to takie same ludzie jak wy, to takie same ludzie jak każda osoba, która widzi informacje w, tele, w polskiej telewizji. Po prostu gorsze umowy, gorsza władza, wlada, władza, tak naprawdę, a zupełnie normalni ludzie. Які зараз ваше відчуття бути тут на Майдані? тут були. — були, були, Але не як міліція, як офіційно. Ви приїжджали просто як підняття. Радіємо за народ, це народ насилля. Я не можу назвати їх правоохоронцями, охоронців, не що вони пішли проти народну спеціально вірність народу. Mm -hmm. Це найголовніша моя задача, щоб записати такі історії: записати історії нормальних людей, нормальних українців, які тут приходять, які тут боротися за Україною. Скільки разів вже люди казали, що це кінець, що нічого не буде, що ніяких шанс на перемогу, що зараз люди просто підуть дама, і що і люди так стоять постійно. Tu nawet e, żertwy, no, śmiertelne ofiary nie zupinają tej I to jest to ważne, no i tomu jakaś dowirał u mnie A to mu w pełni Ukrainę. I to w Polsce nawet istnieje taka ja bym powiedział, nawet może zazdrisz, zazdrisz nie propadie, a zazdris prociu siłę jaka jest w ukraińskim narodzie. Szowani prosto wyszli na w ulicę, Boroty ze swoją majbutnie.